Cześć, jestem dzisiaj z testem, z opinią na temat paletki do konturowania. Jest to paletka, którą otrzymałam w ostatniej paczce Hot Not i wystawiam jej opinię. Chciałam zrobić efekt wow, chciałam zrobić tutaj połowę twarzy makijaż i słuchajcie, zrobiłam to. Mam na tej stronie użytą tą paletkę i teraz tak, pierwsze co, fajna jakość w sensie nakładania, rozprowadzania, ale już co do wyrazistości tego kosmetyku jakby mam pewne zastrzeżenia, to znaczy, jeżeli marzycie o konturowaniu w stylu Kardashianek, mocno podkreślonych kościach policzkowych, to nie zrobicie tego tą paletką. Zdecydowanie jest to paletka do makijażu na co dzień, do delikatnego konturowania. Mamy tutaj 4 odcienie.
Dwa pierwsze odcienie pudrowe, matowy bronzer i rozświetlacz i dwa kolejne kremowe, ciemny i jasny odcień.
Te kremowe najlepiej nakłada mi się palcem mi rozprowadza. Próbowałam pędzlem, ale pędzle, jak wiecie, to nie moja bajka. Najciemniejszy ten bronzer nakładam sobie tutaj pod kością policzkową. Każdy ma swój system i swój sposób nakładania tego w ogóle bronzerów. Ja z racji moich pyzatych policzków zawsze usiłuję jak najbardziej wyszczuplić sobie tutaj właśnie policzki. Teraz tym jaśniejszym kolorem troszeczkę jakby wyrównuję, tak jakby rozprowadzam ten ciemniejszy i tak samo tutaj na górze. Jakby tutaj w zakolach, nie wiem jak to nazwać, tutaj właśnie, dlatego że mam dosyć wysokie czoło i też usiłuję je troszeczkę zamaskować i schować, stąd ten najciemniejszy kolor ląduje tutaj. Czekajcie chwilę, się muszę posiłkować lustrem. Dobra. Tak jak mówiłam, z tej strony mam nałożone, więc tylko teraz dokładam z drugiej strony. Dokładam też tutaj na boku nosa, po to, aby ten nos wyszczuplić. Dobra. Mamy nałożone te kremowe, teraz lecimy z pudrowym. Ciemny ten bronzer pędzelkiem nakładam tu, gdzie był nakładany ten kremowy, dla jakby ładniejszego takiego wykończenia, jeszcze wyciągnięcia tego, co jest potrzebne do wyciągnięcia. Z drugiej strony już jest nałożony, więc tylko na tą stronę tutaj. Dobra. I teraz rozświetlacz.
Nie mam na oczach żadnych kosmetyków, nie mam szminki. Nie mam też podkładu, mam tylko i wyłącznie tą paletkę na twarzy i brwi, bo bez brwi jestem naga. I słuchajcie, czy jestem zadowolona? Słuchajcie, jest fajna, bo ma to, co potrzebne, ma te cztery fajne odcienie, które naprawdę są fajnymi odcieniami, nie są zbyt pomarańczowe, nie są zbyt brązowe, są po prostu odcieniami w porządku, z tym, że ich pigmentacja jest no dosyć, dosyć delikatna, nie że słaba, ale delikatna. I jeżeli chodzi o makijaż codzienny, to jak najbardziej wygląda to ok, wygląda to dobrze, wygląda to fajnie i mogę tak chodzić i na co dzień mi to wystarcza. Ale jeżeli chodziłoby o makijaż na jakieś większe wyjście, no to oczekiwałabym czegoś mocniejszego, mocniejszego bronzera, mocniejszego rozświetlenia, rozświetlacza i wtedy byłabym w 100% zadowolona. Ale polecam Wam tą paletkę, jeżeli robicie makijaż po prostu na co dzień, jeżeli na co dzień używacie bronzera i rozświetlacza, to w jednym kosmetyku macie w kompakcie cztery odcienie, cztery kosmetyki, bronzer, rozświetlacz i sypki i kremowy. Jak najbardziej sprawdzi się do makijażu codziennego. 7,5 na 10. 2,5 punkta jest zabrane za to, że odcienie są dosyć lekkie. Dla niektórych może być to plus, bo jeżeli ktoś robi sobie delikatny raczej makijaż, to ta paletka jest w sam raz.